Bałem, nie? O ja, o Boże, o kurwa.
Kurwa!
O matko bosko.
Nie obici są w chuj!
Obici dwóch w konekcie.
Nie, schody. Y, ten, ławka, ławka.
Czekajcie na planta.
No mogą pójść B.
Mogą pójść B. Jest jeden
Plecy.
Albo C T.
terror. City, City, wrzucił do dżungli, no.
Wrzuć, wrócił do dżungli, wrócił do dżungli.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Nagrywaj to, nagrywaj to. Nag...
To ten po głowie. Pałace. Las pałace. Aha, to jesteś sam.
Masz pak... Masz pakę, chłopie, na B S-ie. Nie. Dajmy mu grać, dajmy mu grać, dajmy mu grać.
Ja pierdolę, nie mogę, kurwa, nie wierzę w to, co widzę. Naprawdę, kurwa, ja nie wierzę w to,